W dzisiejszym odcinku stylizacje z butami. Opowiem Wam o tym, jak ja tworzę zestawy, co mnie inspiruje i pokażę trzy pary świetnych butów. Opowiem też, dla jakiej są sylwetki. Zostańcie ze mną. Dzień dobry, dzień dobry, ja nazywam się Monika Jurczyk, Osa, osobista stylistka, a to jest kolejny odcinek o stylizacji butów. Dlaczego? Dlatego, że za każdym razem, jak na przykład na Insta Stories zadaję Wam pytanie, co jest Waszym największym wyzwaniem, okazuje się, że jest to stylizacja butów. Zatem tych butowych odcinków pewnie trochę u mnie będzie. Dzisiejszy odcinek jest też odcinkiem szczególnym, ponieważ będzie w nim wyjątkowy gość. Pewien pies, który ma duże parcie na szkło i jak robiliśmy zdjęcia w ogrodzie i filmy w ogrodzie, nie odstępował mnie na krok, więc musicie mu wybaczyć i mi wybaczyć. Czasem ten przystojniak o imieniu Santo pojawi się w kadrze, ale mam nadzieję, że tak jak we mnie wzbudzi on w Was dużo miłości i takich pozytywnych wibracji. Zdjęcia z butami robiliśmy w, w naszym ogrodzie, więc żal nam było trzymać Santa gdzieś po prostu z daleka. Ale o czym w tym odcinku chciałam Wam opowiedzieć? Pomyślałam sobie, że skoro Waszym jakby największym problemem jest robienie zestawów ubraniowych, to wybiorę trzy różne stylizacje i spróbuję pokazać je z trzema różnymi parami butów. Te buty są polskiej marki Ryłko i większość stylizacji pokazanych w dzisiejszym odcinku to są też polskie marki. Także fajnie, że będziemy wspierać polskie firmy. Oczywiście wszystkie linki macie w opisie tego filmu. Zacznę od pierwszej stylizacji. Pierwsza stylizacja to jest jedwabna, piękna, zwiewna sukienka polskiej marki Yoshi. I ona od razu, wiecie, implikuje takie inspiracje, że musi być zwiewnie, że musi być eterycznie yy, i że musi być yy, delikatnie, ale moim zdaniem spokojnie właśnie taką zwiewność, eteryczność tej sukienki można po prostu przełamywać innymi stylami i zupełnie się tego nie bać, bo yy, pierwszą stylizację, którą widzicie, ona jest chyba taka właśnie najbardziej yy, klasyczna z możliwych, czyli yy, czarne sandałki, yy, bardzo fajne, takie trochę rzymskie, ładnie oplatające stopę, przy tym mega wygodne. To, co ja lubię w sandałkach, to to, jak one mają miękką podeszwę, a nie taką twardą jak drewno. I też ta podeszwa jest tak wyściełana, żeby stopie było wygodnie. Ja na to zwracam mocną uwagę, jak wiecie z moich książek, to jest dla mnie super ważne.
żeby wszystkie ubrania i buty, które noszę, były bardzo wygodne i dobre dla ciała. Więc tutaj mamy taką prostą stylizację. Podejrzewam, że gdybyście myślały o takiej sukience dla siebie, to wybrałybyście takie buty, ponieważ to są buty, które po prostu do niej pasują, nawet jeśli nie są w, w takim samym kolorze. Bo wiem, że bardzo często kupujecie czarne sandałki, czarne buty, żeby pasowały do wszystkiego. Tutaj przez to, że one są takie delikatne, to ta czerń za bardzo tej stylizacji, moim zdaniem, oczywiście nie obciąża. Ale ta sama sukienka może wyglądać też trochę bardziej cool, jeżeli wybierzecie do niej zupełnie inne klapki, nie takie delikatne, nie takie dziewczęce, czyli raczej takie bardziej modowe klapki z klamrami. Tutaj w tych klapkach Ryłko spodobał mi się bardzo kolor, ponieważ to jest taki brudny róż i moim zdaniem to jest kolor, który pasuje absolutnie do wszystkiego. Ale ponieważ kolor tej sukienki to jest też taki brudny żółty, to bardzo fajnie mi się to zgrało w całość, a przy tym te klapki właśnie dodają trochę modowości do całej stylizacji. Podejrzewam, że najbardziej kontrowersyjną stylizacją tutaj będzie stylizacja z butami sportowymi. Te buty sportowe, szare na takiej mocniejszej podeszwie, trochę w stylu ugly shoes, bardzo mi się spodobały. Ale akurat było tak, że jak przyszła paczka od Ryłko, był tutaj mój tata i on nie mógł uwierzyć, że to jest marka, która robi też buty sportowe, więc musiałam od razu odpakować, pokazać. Mówię, zobacz, no przecież ma tutaj logo i że to jest marka, która też robi sportowe buty. Ja oczywi- oczywiście wybrałam z ich strony najbardziej szalone z możliwych. Dlaczego? Dlatego, że ja po prostu lubię takie duże, ciężkie, trochę szalone sportowe buty, na których coś się dzieje, ale gdybyście chciały spokojniejsze, to znajdziecie też tam po prostu białe trampki, które będą naprawdę pasowały absolutnie do wszystkiego. Więc tutaj w tej stylizacji widzicie te szaro, szalone, szare buty, szarone, to jest niezły skrót myślowy, szarone buty, które z jednej strony właśnie są takie znowu bardzo modne, z drugiej przełamują delikatność, zwiewność tej sukienki. Ja już Wam parę razy w filmie mówiłam, że ja nie do końca lubię podążać jednym stylem, a przy tym jeżeli właśnie mam na sobie coś takiego bardzo delikatnego, Michał nazwał mnie chyba pastereczką w tej sukience, to wolę to przełamać, a przy tym to, że ta sukienka tak fajnie nabiera powietrza, jak się w niej chodzi i jest taka właśnie duża objętościowo, moim zdaniem bardzo fajnie to do takich sportowych butów pasuje. Także widzicie, mamy zwiewną sukienkę, oryginalną sukienkę do różnych par butów. I jak to się ma sylwetkowo, to akurat jest taka sukienka, która Po pierwsze ma odkryte nadgarstki, odkryte kostki, ma trochę dekoltu, więc będzie pasowała do większości sylwetek. Jeżeli macie jakieś sprawy do, do ukrycia, mam nadzieję, że nie, bo już jesteście ze mną długo i wiecie, że każda sylwetka jest warta pokazywania, ale też jestem świadoma tego, że każda z nas ma czasem taki dzień, że chciałaby się jednak troszkę ukryć, to to jest sukienka do tego idealna. Podobnie jest z butami, to znaczy już Wam parę razy mówiłam, że jeśli chodzi o buty, to tutaj stosujemy zasadę wprost proporcjonalności, czyli im większy mamy rozmiar, tym większe nosimy buty, tym mocniejsze nosimy buty. Ja nie mam dużego rozmiaru, natomiast jestem sylwetką Y. To jest sylwetka, która jest szersza u góry, węższa na dole, więc tej mojej sylwetce ten trzeci punkt harmonii, czyli buty, też są bardzo potrzebne. I jak ja wybieram buty dla siebie, one są zawsze widoczne w jakiś sposób, dlatego że jak buty są widoczne, to lepiej równoważą naszą sylwetkę. W przypadku sylwetki Y, czyli szerszych ramion e, i biustu, e, no to równoważą akurat to, ale przy szerszych ramionach, przy szerszej talii, przy szerszych łydkach, szerszych udach też sobie świetnie takie widoczne buty poradzą. Więc zauważcie, są tutaj plecione sandałki, które są jednak widoczne. To nie są takie super delikatne sandałki, one nie mają bardzo malutkich tych paseczków, mają widoczną podeszwę, bo to jest bardzo ważne, żeby buty były widoczne. Te klapki w kolorze brudnego różu, one też są mocne, bo są takie szersze, mają te klamry, też je widać, a buty to już w ogóle, tak? To jest mocny, silny but, który świetnie będzie nam równoważył sylwetkę. Kolejna stylizacja to jest stylizacja w tej sukience. To jest też sukienka, o której jak będziecie się nad nią zastanawiać, to pewnie pomyślicie, że to jest taka wizytowa, elegancka, bo ma dekolt, bo ma piękne, nie widzicie tego jak siedzę, ale zaraz zobaczycie na zdjęciu, ma piękny, piękny haftowany dół, więc ona też jakby od razu implikuje, że trzeba się do niej wystroić, najlepiej szpilki, wielkie kolczyki. A ja postanowiłam wystylizować ją właśnie tymi trzema parami butów, żeby Wam pokazać, że stylizacji butów nie należy się bać. To znaczy, ja bardzo bym chciała, żebyście Wy, czytając moje książki, czy oglądając moje YouTuby, pamiętały o tym, że zasady fajnie jest znać, ale one nie mogą Was hamować, one nie mogą hamować Waszej kreatywności, nie mogą E, hamować Waszej, wiecie, inspiracji do tego, żeby tworzyć zestawy, bo nawet jeśli buty nie będą jakoś super pasowały do stylizacji, to uwaga, świat się nie zawali, a próbować zawsze warto. Bardzo często powtarzam, że moda to nie jest operacja na otwartym sercu i można się pomylić. Więc mamy taką sukienkę, która jest trochę elegancka i trochę boho i co z nią zrobimy? No więc ponieważ jest trochę boho, no to ja dodałam do niej muszelki, dodałam do niej e, muszelkową biżuterię by Dziubeka, którą już widziałyście w filmie o e, o biżuterii, ale też wiecie, ze mną jest tak, że ja nie chcę Wam za każdym razem pokazywać tylko i wyłącznie nowych rzeczy, bo bardzo bym chciała, żebyście Wy ze mną nauczyły się wykorzystywać to, co macie w swojej szafie. No więc ja w swojej szafie mam teraz biżuterię e, muszelkową i pomyślałam, że ta muszelkowa biżuteria plus te e, właśnie sandałki takie rzymskie, trochę plecione, będą bardzo fajnie wyglądały, przez to, że są płaskie, będzie super wygodnie, więc będzie to stylizacja, która robi fajne wrażenie, ale nie jest taka wystrojona. Ja nie czuję się przesadnie w niej e, wystrojona. Podobnie e, z tymi bladoróżowymi em, klapkami, ponieważ one są w kolorze skóry, to one też nie będą się bardzo gryzły z mocniejszymi kolorami, bo zawsze można uznać, że są po prostu w kolorze naszych stóp i naszych nóg, w kolorze e, naszej skóry, e, więc one też tu będą fajnie pasowały, znowu płaskie, znowu sprawią, że um, cała ta stylizacja jest taką stylizacją bardziej cool. Oczywiście najbardziej kontrowersyjne znowu wydawały mi się tutaj te wielkie szare buty. Dlaczego? No dlatego, że no, ta sukienka może do tego nie pasować przez te hafty i, i, i przez, te, um, przez jej fason, ale postanowiłam e, ubrać się w podkoszulek po prostu. Podkoszulek biały, zwykły, obcisły, po to, żeby ten, e, ta właśnie koszulka wprowadziła taki, e, taki nastrój bardziej miejski, mniej wystrojony, e, bardziej sportowy e, i pasowała właśnie do sportowych butów. Tak wyszedł ten, ten zestaw. Moim zdaniem fajny, niestandardowy, pewnie wymaga trochę odwagi. Samo noszenie tych butów moim zdaniem trochę wymaga jednak odwagi, bo one mocno zwracają uwagę. Ale wydaje mi się, że wyszedł całkiem ok. Oczywiście już Was mogę o to zapytać, która stylizacja podoba Wam się najbardziej. Możecie pisać w komentarzach, czy to pasuje, czy to nie pasuje. Ja specjalnie podejmuję ryzyko, żeby zobaczyć, na ile kontrowersji jesteście w stanie sobie w tych stylizacjach pozwolić i zadecydować, że będziecie próbować. Wydaje mi się, że jak ja będę Wam pokazywała takie stylizacje, to Wy będziecie też próbować, bo wiecie, że nawet jeśli się nie zgadzacie zawsze z moimi wyborami, to przecież nadal się lubimy. <laughs> I nadal wszystko jest ok, czyli znowu świat się nie zawali, jeżeli spróbujecie sukienkę boho wystylizować z butami sportowymi. Trzecia stylizacja to stylizacja ze spódniczką, znowu delikatną, zwiewną, dziewczęcą w kwiatuszki polskiej, polskiej marki Bellette.
Do tego wspomniany już, wspomniana już wcześniej koszulka, to jest koszulka marki Hibu. Możecie ją pamiętać z przeglądu t-shirtów. Ja miałam nagrać drugi odcinek z przeglądu tych t-shirtów. Cały czas się do tego zbieram, ale jak widać akurat Hibu przetrwało i nadal jest ze mną. I tak teraz wygląda, więc możecie sobie porównać, jak wyglądała, jak była nowa, jak wygląda teraz. Więc mamy tę koszulkę, mamy krótką spódniczkę i znowu mamy trzy pary butów. Te same. Zobaczcie, jak nam się to fajnie składa w garderobę kapsułową, że mamy trzy pary butów, trochę ubrań, one, one się ze sobą fajnie miksują. Wystarczy zmieniać tylko dodatki, w zależności od nastroju wybierać to odpowiednio. I oczywiście w tych sandałkach ryłko trochę rzymskich, z czarnych paseczków, to będzie super delikatna stylizacja. Znowu taka właśnie kobieca, dziewczęca i bardzo, bardzo fajna. Do, do tego mogą być właśnie um, okulary słoneczne, trochę w, w stylu lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. E, mogą być też bardziej sportowe, jeżeli lubicie, ale ogólnie mm, jest tutaj taka, taki nastrój właśnie delikatny i dziewczęcy, właśnie wprowadzony przez te sandałki. Jeżeli te sandałki zmienimy na klapki i dodamy jeansową kurtkę w stylu oversize, to znowu robi nam się bardziej miejsko, mniej delikatnie, znowu bardziej cool. Ja już Wam mówiłam, że moim zdaniem jeansowe kurtki to jest rzecz idealna na wiosnę i lato, ponieważ jak jest zimniej, to po prostu narzucamy to na stylizację. Jeżeli chcecie, żeby ta stylizacja była sylwetkowo bardziej poprawna, to można wybrać zwykłą kurtkę jeansową, taką do wysokiego biodra, taliowaną, ona wtedy super robi talię, wydłuża nogi i tak dalej. Ale jeżeli ma być bardziej cool, to może lepiej wybrać jeansówkę za dużą, żeby właśnie zgasić tę dziewczęcość, zgasić tą delikatność, kobiecość i dodać trochę pazura. Myślę, że taką najbardziej w moim stylu i taką stylizacją, jeśli chodzi o tą spódniczkę, w której czułam się najbardziej e, sobą, to jest stylizacja ze sportowymi butami, bo tak jak wspomniałam, ja uwielbiam takie buty, więc e, tutaj te sportowe buty plus plecaczek, też marki Ryłko, to jest dla mnie taki, e, taki strój na codzienne wyjście. Zresztą ja sobie w tym stroju zostałam, e, e, byłam w nim w sklepie i tak dalej, i tak dalej. To jest strój, który jest bardzo, bardzo mój, czyli pokazuje nogi, które lubię. E, mam biały e, t-shirt, który też e, uwielbiam, plecak, w którym jest mi wygodnie no, do takich codziennych spraw właśnie wycieczkowo-sprawunkowych.
I sportowe buty, w których jest mi wygodnie, w których czuję, że mocno stoję na ziemi, a znowu powtórzę to, są dobre dla mojej sylwetki, więc e, mieszać można. Ja tutaj chciałam Wam pokazać, wiecie, te moje sposoby na, na tworzenie zestawów. E, Dajcie mi znać w komentarzach, jakie są Wasze sposoby na tworzenie zestawów. Bardzo chętnie się dowiem. Jeśli chodzi o dobieranie butów do sylwetki, to bardzo często w Waszych pytaniach przewijał się problem sylwetek plus size, jakie buty nosić, jak mam rozmiar pięćdziesiąt dwa, jak wybierać buty, gdzie znaleźć buty, które mają szerszą cholewkę, żeby były wygodniejsze dla stóp, które mają większy rozmiar, czy też są po prostu szersze niż standardowe. I spokojnie możecie zajrzeć do Ryłko. Zresztą ja właśnie w moim e-booku To tylko rozmiar podaję Ryłko na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o niestandardowe rozwiązania, szczególnie dla sylwetek plus size. I mam dla Was taką niespodziankę, że wydrukowałam sobie ten e-book, żeby Wam go po prostu pokazać w tym odcinku, ponieważ pokazywanie produktów elektronicznych jest dość trudne, wiadomo, więc w końcu, w końcu znalazłam czas na to, żeby zamówić druk taki najprostszy, wiecie, w drukarni takiej, gdzie jest punkt ksero raczej niż profesjonalnej, ale żebyście mogły zobaczyć, co jest w środku tego e-booka. Oprócz listy idealnych butów, fasonów dla sylwetek plus size jest lista wszystkich marek, które polecam, jeśli chodzi o, o większe mm, rozmiary. Po pierwsze, jest to naprawdę przepiękny e-book. Ma bardzo dużo afirmacji. Wiecie, że dla mnie praca nad Waszą samoakceptacją jest najważniejsza, więc w e-booku macie afirmacje. Takie afirmacje możecie też sobie wydrukować po prostu i wstawić do ramki, żeby codziennie rano przypominać sobie o niektórych rzeczach. Tu macie na przykład hasło traktuj swoje ciało jak e, przyjaciela i o tym e, koniecznie e, pamiętajcie. Oczywiście możecie e-booka też sobie wydrukować, zbindować. E, Będziecie mieć tutaj też e, metamorfozę pani Bogusi, którą e, widziałyście w, w odcinku na, na YouTube. E, Ale dlaczego o tym mówię? Mówię o tym, że teraz ten e-book jest tańszy o dziesięć złotych. Jest promocja tylko na e-book, To tylko rozmiar. Macie link w opisie pod filmem. Na hasło jestem gotowa e-book jest dziesięć złotych tańszy. Te dziesięć złotych pewnie na ten druk można e, przeznaczyć, jeżeli będziecie chciały, albo jeżeli macie mamę, babcię, ciocię, przyjaciółkę w rozmiarze plus size, można jej kupić, wydrukować, e, wręczyć w prezencie, jeżeli to będzie dla Was e, ok.
Hasło jestem gotowa, dlatego że mm, to jest dla mnie bardzo ważne, żeby każde ciało, każda z Was czuły się gotowe na plażę, niezależnie od tego, e, jaki rozmiar e, nosicie. Strasznie mnie denerwują te przekazy w, w mediach, czy Twoje ciało jest gotowe na plażę. Ciało jest zawsze gotowe na plażę, jeśli lubi plażę, po prostu. E, jeśli jest zdrowe, e, to wystarczy, żeby było gotowe na plażę, więc bardzo bym chciała, żebyście o tym pamiętały. A jeżeli macie z tym problem, jeżeli uważacie się za osoby krąglejsze, jeżeli chcecie sobie z tym fajnie poradzić, popracować nad samoakceptacją, dowiedzieć się, jak się ubierać, żeby wyglądać petarda niezależnie od rozmiaru, no to właśnie macie e-booka. To tylko rozmiar. W sklepie Osy na w w w kropka personal stylist kropka p l slash sklep. Oczywiście linki do wszystkich rzeczy, które widziałyście w odcinku, będą w opisie. Dajcie znać, czy takie odcinki też Wam się podobają. No i co? Widzimy się za tydzień. Bardzo Wam dziękuję.